Mydelniczka czy Zemsta Honeckera. To najbardziej znane, chociaż nie do końca pieszczotliwe określenie jednego z najbardziej charakterystycznych aut minionej epoki. Trabant, bo o nim mowa, towarzyszy nam już od końca lat 50. Kiedyś obiekt pożądania milionów obywateli bloku wschodniego, dzisiaj wdzięczny zabytek. I właśnie miłość do enerdowskiego auta z Zwickau powoduje, że właściciele tych pojazdów co roku spotykają się na imprezie zwanej Pyrkomanią. Tym razem trabanciarzy, bo tak o sobie mówią, gościł Poznań. Trzeba uważać, bo trabanciarzem można zostać czasem zupełnie przez przypadek.
Wsiadłem tylko, żeby się przejechać. I się skończyło na tym, że do dnia dzisiejszego jeżdżę Trabantem. Można powiedzieć, że to jest taka miłość od pierwszego wejrzenia. Po prostu wszedłem do samochodu i się czymś zauroczyłem.
Tajemnica podobno tkwi w wyrazie twarzy, znaczy się maski.
To są samochody uśmiechnięte. Jak się na nie spojrzy, one się śmieją. Często jak my jedziemy po ulicach, to ludzie się śmieją, dzieci do nas machają. To są tak optymistyczne samochody, że po prostu no, takich samochodów teraz już właściwie się nie robi.
Trabantowa sympatia bywa zaraźliwa, ulegają jej nawet mundurowi.
Zakręcili kogutami, pomachali, my z lizakiem zatrzymaliśmy się. Jeden policjant podszedł do jednego, drugi do drugiego i mam dokumenty, tradycja, tam musiał zobaczyć, prawie nie oglądał i mówi, myśmy musieli coś innego zatrzymać, bo te Audi i BMW to już nas mierzi, to już jest nudne. My musieliśmy sobie stanąć, pooglądać.
Pozytywne emocje to jedna sprawa, ale przejdźmy do najbardziej charakterystycznej cechy Trabantów.
To jest plastik. To jest tworzywo o nazwie Duroplast. Jest to sprasowana bawełna, przekładana, przelewana żywicą epoksydową. Ma świetne właściwości do budowy samochodów, gdyż nie nasiąka wodą, jest bardziej wytrzymała mechanicznie niż stal, a nie odkształca się, tylko wraca do poprzedniej pozycji i nie koroduje.